Była kiedyś młoda dziewczyna. Cały czas była smutna, bo nikt się nią nie interesował. Była zaniedbana, miała kompleksy, ale miała piękną duszę. Jej smutek przeszywał duszę ojca, który chciał jej pomóc. Wpadł na prosty pomysł. Przyszedł do niej i postawił przed nią dwa jabłka. Jedno było piękne, lśniące, drugie brudne, otoczone zaschniętą ziemią. Kochanie, rzekł do niej, wybierz jabłko, które jest piękniejsze według ciebie. Wybrała oczywiście to piękne, błyszczące. Wtedy ojciec wziął nóż i przekroił obydwa jabłka. Piękne, błyszczące okazało się w środku robaczywe, a z pozoru brudne, nieapetyczne. Miało w środku piękny, soczysty miąższ. Widzisz, skarbie, wybrałaś jabłko piękne od zewnątrz, ale zepsute od środka. To drugie jabłko okazało się bardziej wartościowe niż pierwsze. Tak samo jest z człowiekiem. Nie wygląd zewnętrzny decyduje o jego wartości. Można go łatwo poprawić, tak jak łatwo można umyć jabłko. Ty jesteś tym zaniedbanym jabłkiem. Brudem, który zasłania twoje prawdziwe piękno, są twoje kompleksy. Ale masz piękny miąższ duszy i to jest najważniejsze. Gdy umyjesz to jabłko wodą, stanie się piękne zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Tak samo jak uwierzysz w to, że jesteś piękną, wyjątkową osobą, pozbędziesz się kompleksów, które cię trapią. Córka rozpłakała się ze szczęścia i rzuciła się ojcu w ramiona, a z jej ust popłynęły słowa: Kocham cię, tato. Uwierzyła w siebie, we własną wartość i stała się szczęśliwa.